Jak z produktu o średniej wartości od pięciu do dziesięciu euro można wygenerować biznes przynoszący ponad milion euro rocznie? O tym w dzisiejszym odcinku Przekraczamy Granicę będę rozmawiał z Mateuszem Owczarzakiem, czyli właścicielem sklepu J M N Deco. Zapraszam do oglądania. Cześć Mateusz. Mateusz Owczarzak, Przekraczamy Granicę, firma J M Deco. Cześć Mateusz.
Cześć Wojtek.
Jak w poprzednich filmach zaczynamy od kwestii zwrotów. Mateusz, podziel się taką historią związaną z najśmieszniejszym, być może najdziwniejszym zwrotem zagranicznym.
W moim wypadku najdziwniejszy i najśmieszniejszy zwrot z racji branży, w jakiej się obracamy, czyli cukiernictwie, dokładniej jadalnych nakładkach na tort, no to klient odesłał nam po prostu zużytą nakładkę, która była od spodu wysmarowana kremem i starał się nas przekonać do tego, że to jest nowy produkt i on nie był przez niego używany. Zwrócił się też ze skargą do Amazona, na którym w większości sprzedajemy, ale Amazon podtrzymał naszą stronę, że no, takiego produktu nie powinno się odsyłać.
Mhm. Okej, okej. No dobrze, to gdy mamy już tą historię, to powiedz mi, jak do tego doszło, że w ogóle znalazłeś się w e-commerce, w sprzedaży zagranicznej i to, że teraz wysyłacie już naprawdę potężne ilości, jeżeli chodzi o wasz produkt.
Cała historia zaczęła się od tego, że ja gdzieś tam mając szesnaście siedemnaście lat już jakieś pierwsze kroki w e-commerce w Polsce stawiałem, sprzedawałem na Allegro różne rzeczy. Później wyjechaliśmy do Niemiec, no bo sytuacja nas do tego zmusiła i tam chcąc odejść ze swojej pracy, gdzie naprawdę było dosyć ciężko, stwierdziłem, że spróbuję swoich sił, zainspirowany wieloma filmami z internetu, spróbuję sił na Amazonie, no i tak jest do dzisiaj.
Okej. Em, a skąd w ogóle się wzięła ta pasja do cukiernictwa? Jak to się w ogóle zaczęło?
To się zaczęło od tego, że mój tato jest byłym właścicielem cukierni, miał swój zakład, moja mama również jest cukiernikiem i ja, idąc w ślady, chcąc przejąć rodzinny biznes, również zostałem cukiernikiem. No niestety nie zakończyło się to dosyć dobrze.
Mhm.
W ten sposób właśnie znaleźliśmy się w Niemczech, ale obecnie jestem gdzieś w tej branży, Szczerze mówiąc, wolę bardziej ten odłam branży cukierniczej, a nie wstawanie po nocach i robienie pączków czy bułek słodkich.
Okej, czyli tutaj fajny, fajny przypadek, że tak naprawdę z Twojego hobby urodziło się coś, co teraz pozwala Wam na zarabianie fajnych, godziwych, godziwych pieniędzy. E, Powiedz mi, co było tym driverem do sprzedaży zagranicznej, czyli właśnie co Cię napędzało, co Was e, napędza do tego, żeby wyjść poza, poza rynek polski?
W naszym przypadku akurat było troszeczkę inaczej, bo myśmy zaczynali za granicą i w sumie na jednym z największych rynków, czyli na Niemczech.
Mhm.
No ale nie chcieliśmy być w Niemczech, chcieliśmy wrócić do Polski i tutaj był kłopot, jak to pogodzić, żeby prowadzić firmę z Polski i utrzymać dalej tą sprzedaż w Niemczech, ale tutaj wyszły nam naprzeciw takie firmy jak na przykład wasza, że realizujemy wysyłki crossborderowe. No i też gdzieś tam moją misją, moją, moją ambicją zawsze była chęć pokazania, że polska firma może się liczyć też na arenie międzynarodowej i że nie mamy się czego wstydzić, i to sukcesywnie po prostu realizuję.
Okej, czyli, czyli, czyli Polska e, górą. Em, Wrócimy jeszcze do tego wątku, jak zaczynałeś, bo chciałem, żebyś też dopowiedział, skąd w ogóle czerpałeś wiedzę o sprzedaży zagranicznej, skąd może czerpiesz teraz, e, czyli co jest Twoim takim źródłem, źródłem wiedzy.
Na samym początku bardzo dużo oglądałem polskiego YouTube'a związanego z Amazonem. Później, kiedy ta wiedza była niewystarczająca, już to zacząłem przeglądać zagraniczne filmy, głównie amerykańskie, bo tam no, jednak Amazon się rozpoczynał.
Mhm.
No i zachęcony tą wizją, która była przedstawiana w wielu filmach, jak to fajnie można sobie ten biznes na F B A przede wszystkim zbudować, no stwierdziłem, że też, że też spróbuję i dzięki tej darmowej wiedzy, której naprawdę bardzo dużo jest w internecie, udało mi się stworzyć markę i firmę, która jest obecnie.
Okej, to ja jeszcze tak dopowiem, że mm, my się poznaliśmy, tak w cudzysłowie poznaliśmy wirtualnie na jednej z grup facebookowych właśnie dotyczących mm, sprzedaży na zagranicznej. To ja mogę dopowiedzieć tylko, że jestem stosunkowym świeżakiem w e-commerce, bo powiedzmy tam trzy lata z kawałkiem. E, To też zadziwiło mnie, że chociażby właśnie na takich grupach mm, jest sporo też dzielenia się wiedzą i sporo można mm, się nauczyć, o ile to, co wspominałeś nawet wcześniej przed kamerami, że o ile zadaje się odpowiednie pytania, nie?
Tak, polskie grupy zrzeszające sprzedawców e-commerce'owych za granicą, ale też lokalnych, są naprawdę mocnymi grupami i jeśli wiadomo, jak się zada pytanie, nawet takie podstawowe, lajkowe, można się spotkać z niekoniecznie przyjaznymi odpowiedziami, że najlepiej, żeby się za to nie zabierać, ale znajdzie się jedna lub dwie osoby, które ci pomogą i to będzie ten klucz, który pomoże ci po prostu rozwiązać twój problem i pójść dalej.
Mhm.
Ja na przykład ze swoim doświadczeniem obecnie często pomagam też innym sprzedawcom, którzy rozpoczynają, no bo ja to teraz już wiem i mi też kiedyś na początku ktoś pomógł, także czerpanie wiedzy z grup facebookowych jak najbardziej polecam.
Okej. To teraz, żeby nie było tak różowo e, o tej sprzedaży zagranicznej, powiedz mi, co było waszym największym wyzwaniem, challenge'em właśnie ze sprzedaży poza Polską, ze sprzedażą zagraniczną?
Głównym takim problemem była logistyka, bo tak jak wspominałem, przeprowadzaliśmy się z Niemiec, gdzie mieliśmy fizyczny adres, tam mieszkaliśmy, więc dostawa pomiędzy Niemcami a Niemcami nie była dla nas problemem. Tu stworzył się problem, jak wrócić do Polski i utrzymać ten łańcuch dostaw do klientów w Niemczech.
Mhm.
Tutaj z bardzo dużą pomocą przyszła Wasza firma, że wysyłaliśmy do Was towary i one były transportowane na teren Niemiec. Też rozpoczynając sprzedaż, kolejny przykład, nie wiedziałem o czymś takim, czym jest Lucid.
Okej.
Dopiero po rozpoczęciu sprzedaży dowiedziałem się, że trzeba do śmieci się zarejestrować na terenie Niemiec, no bo można dostać dosyć wysoką karę.
Mhm.
I też kwestie związane z podatkami. Warto wziąć sobie dobre biuro rachunkowe, które zna się na księgowości międzynarodowej i naprawdę z tym wszystkim pomoże.
Okej, czyli mamy logistykę, szeroko rozumianą administrację i takie zagadnienia e, prawne i też, i też, i też podatkowe. Jak najbardziej się z tym mogę zgodzić, bo rzeczywiście jak wchodziłem do tego świata e-commerce'owego, bardzo wiele pytań było związanych chociażby z e, segregacją odpadami. Wymieniłeś tutaj rynek niemiecki, natomiast to się też teraz tyczy rynku austriackiego, czy też, czy też hiszpańskiego. E, A powiedz, e, powiedz mi, jeżeli chodzi o takie wyzwania, challenge, czy coś jest jeszcze takiego, na co byś zwrócił uwagę?
Różnice kulturowe też są dosyć dużym gdzieś tam wyznacznikiem sprzedaży zagranicznej, bo o ile my Polacy jesteśmy narodem, który jest w stanie dużo wybaczyć i jesteśmy wyrozumiali, tak na przykład klient niemiecki jest dosyć ciężkim klientem, akurat z mojego doświadczenia wiem, że no on by chciał najlepiej dzisiaj, a jak nie to jutro i nie ma możliwości popełnienia żadnego błędu i on nie rozumie, że na przykład opóźnienie paczki nie wynika z tego, że to nie my wozimy fizycznie tą paczkę, tylko przekazujemy firmie kurierskiej, jego to nie interesuje, on miał mieć, a, a tego nie ma.
Mhm.
Klient włoski jest podobny do, do Polaka, jest w stanie więcej zrozumieć, on podchodzi bardziej na luzie do tego, napisze wiadomość miłą, życzliwą, że no powstał taki problem, no a Niemcy często po prostu napiszą ci wiadomość, że oddaj moje pieniądze i na tym ta wiadomość się kończy.
Okej. E, Wymieniłeś różnicę pomiędzy rynkiem niemieckim a rynkiem włoskim. Z tego co też wiem, e, sprzedajecie na rynku francuskim. Czy tu zauważasz jakieś różnice? A jeśli tak, to czy mógłbyś się tym podzielić?
Tak, klient francuski jest różny, jest to coś pomiędzy właśnie klientem włoskim, polskim a, a niemieckim. To zależy, na jakiego klienta we Francji się trafi. Jeden jest wyrozumiały i nie robi problemów, drugi jest taki, że najchętniej to by cię zgłosił do Amazona, żeby zablokowali ci konto, czego nie jest w stanie zrobić, ale naprawdę próbują też często wymuszać, mimo że ty masz przesyłkę oznaczoną jako dostarczoną, oni kombinują na wszystkie możliwe sposoby, żeby ci udowodnić, że jednak tej paczki nie dostali, żeby otrzymać zwrot pieniędzy.
Mhm. Okej. Tak, tu w pełni się zgodzę, bo to też często jest poruszany wątek. Mm, Powiedz mi, czy przykładowo temat zwrotów zagranicznych to też jest coś, mm, czy o czym warto wcześniej sobie przemyśleć, bo my tak widzimy pod kątem naszej specjalizacji logistyki zagranicznej, że to nie jest taki może temat sexy, nie jest może to temat, z którym sprzedawca chce się zmierzyć, natomiast my widzimy, że to jednak jest warta rzecz uwagi, warta rzecz przeliczenia. Jakie ty masz doświadczenia z tym?
Zwroty są jak najbardziej istotne, mimo że my jako firma mamy bardzo mały procent zwrotów, to najlepiej, żeby to był zwrot na adres lokalny, czyli w danym kraju. Jeśli Włoch zwraca to, produkt, to żeby zwracał go do Włoszech, a nie na przykład do Niemiec czy do Polski, bo dla nas jest to droższa wysyłka.
Mhm.
Poza tym wiele platform, takich na przykład jak Amazon, już raczej wymaga tego, żeby adres do zwrotów był lokalny. I no tu, tu znowu korzystamy z pomocy zewnętrznych firm, które dają nam adresy lokalne, czy we Francji, czy w, czy w Niemczech, i tam klienci za pomocą etykiety, oczywiście bezpłatnej, najlepiej zwracają te produkty.
Okej, to mamy rynek niemiecki, francuski, włoski. To podziel się z nami w takim razie, o jakich liczbach i jakim wolumenie mówimy. Ja to wiem, ale na, na pewno nasi też odbiorcy, słuchacze tutaj będą ciekawi.
Więc zaczynaliśmy sprzedając gdzieś w granicach stu do pięciuset zamówień miesięcznie. Na dzień dzisiejszy realizujemy zamówień około dziesięć tysięcy w miesiącu, między osiem a dziesięć tysięcy.
Mhm.
Rocznie jest to około stu tysięcy wysłanych fizycznych przedmiotów, czy to przez Amazon F B A, czy F B M sumarycznie, co generuje przychód gdzieś rzędu miliona euro.
Mhm.
Na niektórych może to nie robić wrażenia, jednak biorąc w aspekt cenę produktu, bo nasza cena produktu waha się pomiędzy pięć a dziesięć euro, uważam, że jest to bardzo dobry wynik i dzięki temu, że sprzedajemy za granicą, jesteśmy przede wszystkim w stanie mieć wyższą marżę i też yy, za wyższą cenę sprzedać ten produkt. Yy, no i finalnie firma na tym lepiej zarabia i z roku na rok nasza sprzedaż wzrasta.
Okej, to ja bym powiedział chapeau bas, bo fajnie, że tutaj wspomniałeś o tej cenie produktu do tego, jakby co, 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 co zarabiałeś, mm, bo jest to, uważam, że ważne w kontekście, w kontekście tego. No dobrze, to teraz podziel się też, jaka była największa wtopa, jeżeli chodzi o sprzedaż cross-borderową.
Największa wtopa, jak wielu sprzedawców, którzy gdzieś wchodzili na Amazon, no to tutaj związana z Amazonem.
Mhm.
Akurat w naszym wypadku ogromną wtopą było to, że nie przeliczyliśmy dobrze kosztów logistyki, bo byliśmy przekonani, że nasze produkty są kompatybilne z programem Pan E U, czyli rozlokowaniem bezpłatnym przez Amazona naszych towarów pomiędzy różne kraje, w których mamy zarejestrowany numer podatkowy, ale jest to pewna grupa produktów, które się kwalifikują do tego programu i okazało się, że nasz produkt się do tego programu nie kwalifikuje i w kalkulacji przejęliśmy koszty wysyłki na poziomie dwóch euro pięćdziesięciu centów.
Mhm.
Finalnie za przesyłkę międzynarodową takiej paczki płaciliśmy po sześć siedem euro. Także tutaj ponieśmy, ponieśliśmy bardzo dużą stratę, bo tak naprawdę praktycznie dopłacaliśmy do każdej jednostki, która była sprzedana poza, Niem- poza Niemcami.
Okej. Bardzo fajny przykład, a powiedz mi, w którym momencie się zorientowaliście, że, że coś w cyferkach nie gra?
Jak w firmie gdzieś zaczęło brakować pieniędzy.
Okej, okej, dobra. E, powiedz mi, Mateusz, jeśli miałbyś zostawić naszych widzów z takimi pewnymi tipami, co byś im poradził odnośnie wskazówek właśnie przy sprzedaży na Amazonie? Głównie tu powiedziałeś o tym rynku e, niemieckim, natomiast z czym byś chciał ich zostawić?
Z mojej strony, ja jestem przykładem osoby takiej, która uparła się, że na tym Amazonie będzie sprzedawać i e, naprawdę konto samo rejestrowałem e, około miesiąca, półtorej miesiąca, żeby w ogóle wejść tam ze sprzedażą, ale naprawdę się da i też nie ma się co wstydzić, że na przykład ma się małą firmę z Polski, e, bo ona naprawdę może zostać doceniona e, przez klienta z, czy z Niemiec, czy z Francji, czy z e, Włoszech, bo my jako kraj naprawdę produkujemy dobrej jakości rzeczy i warto się nimi chwalić na arenie międzynarodowej.
Mhm. Dobra, a tu jeszcze rozszerzę ten wątek, bo przed kamerami też powiedziałeś e, dosyć ciekawą dla mnie e, rzecz. Em, Zdjęcia produktów versus wideo. Jak mógłbyś ten temat rozszerzyć?
Obecnie no, widzimy trend, że jednak wideo jest lepsze. Sami na co dzień gdzieś przeglądamy czy Instagram, czy TikTok, to są wszystko treści wideo i również marketplace'y zauważają ten potencjał.
Mhm.
Sam Amazon też daje nam wiele możliwości wgrania czy różnych wersji językowych wideo, żeby dopasować do danego klienta. Sam podpowiada, jak taki film powinien wyglądać i takie listingi, czyli oferty na Amazonie lepiej są pozycjonowane, jeśli to wideo po-, posiadają, bo też później możemy to wykorzystać w narzędziach marketingowych. Jak sama nowość jest od tego roku, nawet nasze produkty możemy w serwisie streamingowym Amazona reklamować.
Okej. To jeszcze wątek, bez którego te-, w tej chwili żaden podcast praktycznie nie istnieje, wątek A I, bo tu też mówiłeś, że wykorzystujecie to jak najbardziej w swoim biznesie.
Tak, kiedyś wszystkie listingi, wszystkie oferty, też research, jaki wzór zrobić, który jest chodliwy, to wszystko było wykonywane ręcznie. Na dzień dzisiejszy korzystamy w dużej mierze z rozwiązań sztucznej inteligencji, którą pomału wdrażamy, która nam o wiele bardziej też przy zamówieniach na przykład personalizowanych pomaga zoptymalizować czas realizacji takiego zamówienia i też pomaga nam odpowiednio ułożyć oferty, daje nam wskazówki, co będzie dobre dla klienta i zauważam duży wpływ na plus wykorzystania tej sztucznej inteligencji.
Mhm. Okej, to na koniec jeszcze, jak miałbyś powiedzieć parytet sprzedaży F B A versus F B M, to jaki to by był?
W naszym wypadku dzieli się to na około czterdzieści procent, czterdzieści procent F B M i sześćdziesiąt procent F B A.
Okej, okej. Em, to tak już na sam koniec. Em, nazwa firmy J M Deco. Powiedz nam, skąd się ona wzięła?
Nazwa firmy wzięła się z tego, że firma miała na początku nazywać się inaczej, ale okazało się, że w Europejskim Urzędzie Patentowym już jest firma zarejestrowana pod taką nazwą i okazało się, że to firma z Polski, o której istnieniu ja ani żona nie wiedzieliśmy.
Mhm. Okej.
Więc wzięliśmy po prostu pierwsze litery z naszych imion, Julia, moja małżonka, Mateusz, czyli ja, no i dodatek deko, bo tworzymy dekoracje, produkujemy dekoracje.
Mhm. Okej. Julię serdecznie pozdrawiamy, bo jest tutaj z nami i wspiera Cię bardzo, bardzo gorąco. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się Twoją wiedzą, Twoją historią przypadku, która według mnie jest bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że nasi odbiorcy wyciągną sobie z tego kilka takich smaczków, które zaimplementują do, do swojego biznesu. Ja Ci mogę życzyć przede wszystkim powodzenia i tego, żeby ten biznes jeszcze sobie skalować i, i jeszcze rozwijać. Także jeszcze raz dzięki Ci śliczne.
Ja dziękuję serdecznie za zaproszenie. Dziękuję Ci.
Dzięki bardzo.